No a tutaj mamy zupełną nowość. Jest to przecinarka plazmowa marki Parkside. Cena obniżenie o sto złotych, bo tak to była po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Fajnie przecina. Jest u mnie na kanale, zobaczcie tutaj u góry ekranu. Po dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest taka lampka. Ma różne tryby, ale przy mocnym ustawieniu no, świeci trochę krótko, gdzieś do pół godzinki przy najmocniejszym ustawieniu. No ale światło jest super i dobrze, dobrze świeci. Na tym mniejszym ustawieniu no to gdzieś około półtorej godziny. No tutaj mamy bardzo ciekawe urządzenie. Nie wiem, dlaczego tu pisze kompresor z powerbankiem, ale takie samo urządzenie mam już od jakiegoś czasu i tam żadnego kompresora nie ma. Tylko to jest powerbank do rozruchu samochodu, gdy nam jakiś akumulator nagle padnie. To znaczy, no w zasadzie to służy do tego, że jak uruchomimy samochód, no to już później musimy i tak doładować ten akumulator, bo to nie jest, nie jest ładowarka, tylko ma nam pomóc w danej sytuacji. I jak próbowałem używać tego urządzenia, to naprawdę dało radę. Również jest link u mnie na kanale. Dodatkowo mamy tutaj lampkę S O S, ładowanie, porty U S B. No i wyposażenie to jest właśnie taki pokrowiec.
To służy nam do odpalenia te kable. Dodatkowa taka przejściówka, jeszcze możemy różne urządzenia zasilać z tego. No i ładowarka, która jest w zestawie. Bardzo fajne urządzenie, polecam jak najbardziej. Tylko ten kompresor tutaj, nie wiem, ktoś się chyba pomylił. No i co jeszcze mamy na sobotę ciekawego tutaj? Klucz udarowy Parkside'a, zielony, czarny, no to jest w ogóle mega wypas. No ale ten z akumulatorem tyle kosztuje, no to samo wody około sto pięćdziesiąt złotych trzeba liczyć. Tutaj są w komplecie nasadki, ale to nie są udarowe nasadki. No i ten klucz daje sobie radę pod warunkiem, że będziemy mieć lepsze nasadki chromowo-molibdenowe i będziemy po prostu dokręcać śruby nasze kluczem dynamometrycznym, gdzie tam yy, na przykład dwieście niutonometrów będziemy mieć, no to taki klucz spokojnie sobie poradzi. A jeżeli będziemy dokręcać rurką z buta, no to nie ma szans. Już kilka sezonów odkręcam koła, zmieniam przy pomocy tego klucza. Jak mam jakąś naprawkę małą, to nawet poradziła sobie tam z, z zawieszeniem. Także naprawdę fajny klucz. Nasadki chromowo-molibdenowe to całkiem inna praca. Oczywiście każdy wie o tym. Polecam jak najbardziej ten klucz. Teraz ustawimy dwieście dziesięć niutonometrów. Ten klucz dynamometryczny akurat ma taką maksymalną możliwość ustawienia. No i mamy dokładnie dwieście dziesięć niutonometrów. No pierwszy śnieg w tym roku. Dobra, dokręćmy te dwie nakrętki z siłą dwieście dziesięć niutonometrów. Wydaje mi się, że chyba gwint nie wytrzymuje tutaj tego. Kręcę i kręcę i te dwieście dziesięć niutonometrów nie mogę tutaj uzyskać. No to już pokręciłem. Zobaczcie, jaka to jest siła, te dwieście dziesięć niutonometrów. No go rozsadziło po prostu.
No i znowu taki przykład, że dwieście dziesięć niutonometrów to jest naprawdę bardzo dużo i trzeba z tym uważać.
Tu włączać?
No, no. Bo pourywamy sobie takim kluczem po prostu różne inne śruby, nakrętki, zerwiemy gwint. Także sami widzicie, dwieście niutonometrów na pewno tutaj jest. No czterysta może nie ma, ale dwieście na pewno jest. Od razu czterysta niutonometrów. Fajna lampka. No tak więc w komplecie mamy klucz udarowy z akumulatorem, cztery nasadki, ładowarkę, walizkę, instrukcję obsługi. Także naprawdę fajny klucz, amatorski, do takich zastosowań właśnie garażowych, domowych. No to wyciągnij ją z gazetki. Także co mogę powiedzieć o tej szlifierce? Szlifierka taśmowa marki Parkside jest u mnie na kanale. Na końcu filmu będą linki do testów z, z tych narzędzi.
Teraz wyciągniemy kolejne urządzenie z tej gazetki. I jest to laser krzyżowy marki Parkside, łącznie ze statywem. Również do domowego użytku jest w sam raz. Ale jeżeli ktoś chce mieć lepszy laser, taki bardziej pro, to jest ten laser Performance czarny, jest również u mnie na kanale. Zobaczcie tutaj u góry. Lasery maksymalnie na statywach. Zobaczmy, jak wyglądają po rozłożeniu. No po rozłożeniu mamy tak wyglądające nasze statywy. Ten jest już powyżej wzroku. Znaczy zależy od tego, kto ile ma wzrostu, oczywiście. No ale różnica jest kolosalna, bym powiedział. No i sami teraz widzicie, jaka jest różnica z czerwonym laserem a zielonym. Ale ten laser też spełnia swoje zadanie. Ale to naprawdę tylko do prywatnych zastosowań się nadaje. Lub jeżeli ktoś woli taki laser krzyżowy trzysta sześćdziesiąt stopni, ma aż dwanaście linii. Każdy ten laser mamy cztery linie, razy trzy to mamy dwanaście linii. Ten kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych, ale do takich domowych zastosowań jest całkiem niezły. Mamy przyciski linii poziomej, linii pionowej. Statyw ma również tutaj libelkę do wypoziomowania, nogi rozkładane. Powiem Wam, że ten czarny Performance, no to jest niebo a ziemia w porównaniu z tym. Nawet statyw jest wart pewnie tyle, co sam, całe to urządzenie. Ale naprawdę do domowego użytku to można sobie taki kupić, będzie fajnie działał. Zobaczcie jeszcze, co jest fajnego w gazetce, co będzie w sobotę. Kolejne fajne urządzenie, no już trochę droższe, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No to jest taka piła taśmowa. Wyciągmy ją z tej gazetki.
Przecinarka taśmowa marki Parkside. Naprawdę pożyteczne urządzenie. Możemy przecinać pod kątem czterdzieści pięć stopni, dziewięćdziesiąt stopni, a na szóstce. No, tyle brakowało do ucięcia, ale dlatego, że po prostu tutaj już mi to, ten plastik tutaj przeszkodził. To by pasowało troszeczkę zeszlifować ten plastik, ale to nic, to, to można wszystko wyregulować. Ale jest bardzo ładne, czyste cięcie. Zobaczcie, taka gruba stal. Dam sobie tu podkładkę i zobaczycie, jak fajnie tnie. Ładne, czyste cięcie.
Teraz przetniemy taki teownik. Bardzo szybko, widzicie, nic tutaj nie przyspieszam filmu. Moim zdaniem jest to jedno z lepszych urządzeń do amatorskiego zastosowania marki Parkside. Teraz spróbujemy przeciąć rurę i ustawimy kąt czterdzieści pięć stopni. No przy tej średnicy niestety nie utniemy, przy tej średnicy rury, bo zobaczcie, tu już blokuje, a tego już nie ma jak ustawić. To jest maksymalne wychylenie na czterdzieści pięć stopni i teraz widać tu dokładnie, ile można, jakie średnice można, średnice czy jakie grubości materiału można ciąć przy czterdziestu pięciu stopniach. Tu już blokuje. Tutaj tego stolika nie można inaczej wyregulować pod innym kątem. Na przykład taką śrubę zobaczymy.
No tak to pięknie tnie. Zobaczcie, jaka duża powierzchnia cięcia. Jak elegancko to przecina. A jeszcze raz zobaczę tą rurę. Tylko tutaj, tylko nie wypuszczę jej tam dalej, tylko tu bliżej. Zobaczymy. No i teraz się mieszczę, ale tylko mogę taki kawałek końcówki po prostu poobcinać. Także widzicie, jak to tnie. Wszystko do amatorskiego zastosowania oczywiście. Także trzymajcie się, do następnego filmu. Takie podsumowanie sobotnich promocji grudniowych dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Siemka, do następnego filmu.